Hej, to Dalmar, witam serdecznie w Dark Souls. Weź przedmiot, co tam macie? Tu jest rycerz, którego też leży na ziemi i udaje trupa. Dobra. No i teraz czas na imprezkę. Tu są łucznicy i to jest największy problem. Tu spadłem ostatnio, więc sobie wezmę parę duszyczek. Chodźcie. Idzie, dobra. Niech oni sobie najpierw do mnie tu przyjdą, ci dwaj. Jedzie pierwszy. Chodź, chodź, chodź. Masz, zaatakuj sobie nawet. Dobra, spoko. Nóż do rzucania. Was z tego co kojarzę było dwóch tutaj. Teraz trzeba zmienić sprytnie gałąź. Tak, tak. I na górę. Tu jeszcze jest jeden nieborak. Chodź. Chodź, zaatakuj nożem raz. Dlaczego on nie trafił? Tam jest znów jakiś kaleka. Nie, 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 tylko wspinaczka do góry. Wspinaczka, wspinaczka. Użyj klejnotu. Tu pod ogniem łuczników. Może ten, czy ten do mnie przyjdzie? Czy on jest łucznikiem? Chodź, spróbujemy ci to wywabić. Chodź. Idzie. Nie, on jest łucznikiem. Spoko, spoko, spoko. Co tu dają dalej? A. Będę się tak kręcił, żeby nie pozostawać cały czas bez ruchu, bo wtedy jest... O właśnie. Kiepsko. Tędy mogę iść. Tędy. Blokuję przecież.
Weź przedmiot. Miecz ultraręczny. Użyjmy kryształku. Pochodnia. Zachowaj spokój. Tak, tak, dokładnie. Tędy raczej wrócę na ziemię, to nie chcę. Tędy nie. Czyli jednak tędy. Dotknij plamy krwi. Co ty zrobiłeś, powiedz? Poszedłeś w drugą stronę umrzeć. Ja znów jestem na ziemi. Więc włazimy do góry. Jakoś inaczej do tego rycerza trzeba się dostać. Trafił mnie łucznik. Znaczy co za... Jakoś muszę zejść tam na ziemię. Dobrze. Ciebie bym jakoś chętnie dorwał, ale nie da rady. Z tej strony nie da rady. Szybkie, szybkie rozejrzenie się. Tu mogę przeskoczyć. To próbujemy. Jestem, jestem. Nie, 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 nie. A było tak pięknie. Jest moje chuchro. Rozpęd. Sukces. Coś zostawiłeś? Nie. Tu, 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 tu. Jest drabina i się będę mógł... O, tutaj już mogę wejść. <laughs> Przezabawne. Tu spadamy na dół i tu ostatnio zginąłem. Ale zanim dom <laughs> nastąpi, ja się to zginąłem w tej jaskini. Za chwilę wam pokażę jak. <clears throat> Tymczasem żegnam. Yeah! Bezpieczeństwo. Tu jeszcze nie byłem, że tak powiem. <laughs> Wiwa dla zemsta. Tak jest. Wiwa dla zemsta. To naprawdę cieszy. Ile ci łucznicy napsuli krwi, to jest po prostu ich... Ach. Okej. Tu mogę wskoczyć. I tam na dół jeszcze, ale nie, nie ma takiej potrzeby. Dobra, wracamy z powrotem. Rozpędzić się. Gdzieś tu można iść. Te deski tak wyglądają, jakby coś chroniły. Nie.
I ja tu zostawię znak, czyli po raz pierwszy użyję przedmiotu, żeby pomóc innym graczom. Gdzie jest ten do rysowania znaków? Zostaw symbol. Nie przyzwania, tylko instrukcję bym chciał zostawić wiadomość. Nie mogę jeszcze pisać wiadomości, nie mam tego noża. Klucz, noże do rzucania. No niestety nie pomogę nikomu. O, tutaj wiecie, jak będzie go... Chociaż już są wiadomości. Idź dalej. Tu jest... Uważaj na głaz, tak. Głaz wyjeżdża z lewej. Pytanie brzmi, czy jak on się już pojawił, to drugi raz mnie ta kulka nie rozjedzie. Uważaj na dziura, znaczy niebezpieczna strefa. Aha, okej, było widać, co się dzieje, czyli nie tędy. Kukła człowieczka. Miłe. 1500 dusz kosztują tej babci. Mężczyzna i klucz.
I shan't die here.
To był NPC.
How could you?
Sorry. Myślałem, że jesteś... No cóż. Zwykłym złomasem.
My.
Hełm Kejla. Tyle dostałem. Dziwak. Chwila oddechu. To co? Jak już zdarzyło mi się zabić jakiegoś NPC-a, hełm Kejla. Wygląda na gorszy. Bursztynowe zioło. Okej, jestem na balkonie. Natomiast teoretycznie miałby tu być klucz. Z tym, co napisane jest. Mężczyzna i klucz. Kurczę. Pytanie, czy nie zrobiłem jakiegoś błędu.
No dobra, był mężczyzna. Dał hełm. Tu ścierwo nic nie miało. Po tym może i można skakać, ale tam nic nie ma, bo tam już byłem w tej wieży. Więc raczej bym nie chciał. Tu jest jeszcze chatka, do której można spaść. Wpaść, więc może byśmy sobie to spróbowali zrobić. No, nie udało się. No to jestem z powrotem w mojej ulubionej lokacji, przy korzeniu. Natomiast odkryłem alternatywną drogę, która jest o wiele prostsza. Mianowicie schodzimy z drzewa w tym miejscu i jesteśmy od razu przy tym durnym łuczniku. A na ciebie też za chwilę przyjdzie kolej. Nie, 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 tylko najpierw trzeba włączyć tryb biegania. Skok. I widać, z moim zdrowiem nie jest najlepiej. Chciałem się przekonać, czy nasz kochany NPC, jak skoro już zginąłem, on pewnie umarł na zawsze, ale mam cichą nadzieję, że tak nie jest. Niestety. Umarł na amen. Więc może byśmy się przeturlali w tą stronę. I teraz tak, chciałbym skoczyć do domku. Czyli znów się rozpędzamy. Skok. Super. Teraz tak, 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 jestem w domku. Spadaj, łuczniku. Piętro niżej. Teraz tędy i tu w lewo jest przejście do przedmiotu, którego chciałem wziąć. Odłamek tyranitu, czyli to jest dla kowala. Tam jest zamknięte. I to jest wszystko, co mogę tutaj znaleźć. Jakie to smutne. Skręcamy w lewo. Tu już nie ma strażników. Nie wiem, czy tak często ich ubijałem znowuż, czy tak często ginąłem, że gra postanowiła ułatwić mi życie. Tu jak się wejdzie na szczyt drzewa, to jesteśmy za tym załomem skalnym z drugiej strony. Skrat, skrat, skrat.
Ach, obudziłem tego niepotrzebnie. W sensie to jest sierota pierwszej treści. I tyle. Zobaczmy, co tu jest. Tu jest wesoło. Najpierw na górę trzeba iść zlikwidować tego bombardiera. Tu jest pierwszy boss, z którym nie będziemy mieli przyjemności na tą chwilę. Jak nie? Ktoś mnie tu poczęstował, nie tak jakbym sobie tego życzył. Nic nie ma. Przed tobą skrót, spróbuj ogień. Co sobie zrobiłem? Unik. Świetnie. Jak zaatakuje tarczą, to wtedy jest bezbronny, cała jego stamina wtedy leci. Błąd. Jeszcze jeden, na którym ostatnio właśnie zginąłem, bo go nie zauważyłem. Zresztą zrobiłem dokładnie taki sam błąd w walce z nim jak teraz. Sobie użyję przedmiotu boskiego błogosławieństwa. Czy coś tu znajdę? Nic. Schodzimy zatem na dół. Są ślady krwi, więc jest nieźle. Tam ktoś mieszka. Tu pełno komunikatów pozytywnych. Nęcenie. Tu jest jakiś kupiec, jak domyślam się. A. Dobra. Najpierw trzeba jakoś się dostać na górę. Balista. Jakie miłe, że zajarzyłem.
O, więcej was mama nie miała? Zły timing. I śmierć. Nie żyjesz. Dobra. Do tego momentu wrócimy w następnym materiale. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!